Hello everybody. Uh, that it's very difficult and interesting game.
Przyznam, że to był to trudny i ciekawy mecz, w którym wynik bardzo często zmieniał swojego właściciela, przechodził z jednych rąk do drugich. To taki mecz godny finału, bez dwóch zdań. Jak stwierdził trener Muižnieks, jego zespół zagrał dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Wszystkim skoncentrowany przez czterdzieści minut, przez czterdzieści minut grał na boisku z charakterem i, i udowadniał swoją koszykarską jakość na parkiecie. Przed tym meczem byli w bardzo trudnej sytuacji, przegrywając trzy do jednego. Po tym zwycięstwie nie oznacza jednak, że, że coś się zmieniło. W dalszym ciągu to zespół Trefla musi odrabiać straty, w tym momencie jest trzy dwa. No i czekają, czekają na kolejny mecz, do którego na pewno też przystąpią co najmniej tak samo skoncentrowani jak, jak dzisiaj na parkiecie.
Tak jak trener powiedział wcześniej, był to ciężki dla nas mecz, już nie mówię o samym meczu, ale jak się przegrywa jeden trzy i gra się na sali rywala, który nie przegrał meczu jeszcze w tym sezonie. Ale, tak, ale się udało. No, pokazaliśmy tak naprawdę charakter od pierwszej do ostatniej minuty. Byliśmy w tym meczu lepszą drużyną. Myślę, że zasługa dla wszystkich, dla zawodników, dla, dla trenera, dla tych kibiców, co, co tutaj przyszli i w nas wierzyli. No i co to jest tak naprawdę jeden mecz. Przegrywamy dwa trzy i jedziemy na własną salę i na pewno będziemy chcieli przedłużyć tą serię jak najdłużej i damy z siebie na pewno wszystko. Dziękuję.
Zaczynamy drugą część pomeczowej konferencji prasowej. Witam serdecznie trenera Asseco Prokom Gdynia, pana Andrzeja Adamka oraz skrzydłowego Przemka Frasunkiewicza. Panie trenerze, poproszę o kilka słów.
Dobry wieczór. Zgoła odmienny mecz niż ten sprzed dwóch dni. Można było powiedzieć, playoff trwa. Rzecz niebywała dzisiaj naprawdę się wydarzyła. No, wygrać z pola trzech sekund trzydzieści sześć do dwudziestu i przegrać spotkanie to jest naprawdę bardzo ciężka sytuacja w koszykówce. No, nam się to dzisiaj udało z kilku przyczyn. I no co mogę powiedzieć? No, brakło nam dzisiaj, myślę, trochę tej twardości od samego początku, którą zaprezentowaliśmy w poprzednim spotkaniu, tej determinacji. Tak troszeczkę wy-, wyglądało, jakby, jakby ten medal już przed meczem miał u nas być. Yy, kilka błędnych decyzji, naprawdę bardzo błędnych decyzji przy zbiórkach, które kosztowały nas otwarte rzuty za trzy punkty drużyny gości, spowodowały, że zniwelowali przewagę. No i zrobiło się bardzo nerwowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerowi Adamkowi. Przemek, poproszę Ciebie o komentarz.
Dzień dobry. Co można powiedzieć? Wydaje mi się, że wygraliśmy, przegraliśmy mecz, który powinniśmy wygrać, ale nie dlatego, że, że jakoś tam sobie założyliśmy to, tylko dlatego, że wygraliśmy, wygrywaliśmy od początku, właściwie dyktowaliśmy warunki, ale tak jak trener powiedział, yy, daliśmy drużynie z Sopotu rzucić, yy, rzucili nam po prostu takie punkty łatwe po zbiórkach, yy, coś tam z kontry, z, nie, no, no powiedzmy, że, że, że parę złych rotacji zrobiliśmy, no i dlatego przegraliśmy, ale nadal jesteśmy mistrzami i, i mamy serce mistrza, tak więc y, y, uważam, że y, nic się wielkiego nie stało.
Nie ci, co mieli rzucać, tak przepraszam, że tak się jeszcze przerwę.
Trzeba trzymać głowę do góry i po prostu w następnym meczu poprawić te, te parę błędów i, i po prostu wygrać i zakończyć tę, tą rywalizację.
Dziękuję uprzejmie, słucham pytań. Słuchamy pytań. Nie ma pytań. Panowie, dziękuję bardzo.